Wydawałoby się, że z racji tego, iż Egipt jest pełen piasku, tylko na lądzie warto byłoby szukać skarbów. Jednakże nowe tajemnice odkrywa również Nil, rzeka, która była niegdyś sercem dawnej cywilizacji Egiptu. W swoim ogromnym korycie skryła ona całe miasto, które uznawano dotychczas za mityczne. Chodzi oczywiście o sam Herakleion, nazwany na cześć jednego z najsłynniejszych bohaterów starożytności. Francuski archeolog Franck Goddio, który poświęcił dużą część swojego życia w poszukiwaniu miasta w delcie Nilu, w 2001 roku w końcu znalazł to, czego szukał. Początki istnienia tego legendarnego miasta sięgają XII wieku przed naszą erą, kiedy nabrało szczególnego znaczenia z racji pełnienia roli głównego portu Egiptu w handlu międzynarodowym oraz miejsca poboru podatków. Obecnie znajduje się ono w zatoce Abu Kir, 2,5 km od wybrzeża i 10 metrów pod powierzchnią wody. Odkrycie w wodach Nilu zatopionego miasta, które uważano za kolebkę starożytnej kultury oraz za dom wielu uczonych i mędrców, sprawiło, że nowe zapisy i artefakty znacząco uzupełniły aktualną wiedzę o poziomie, w jakim za czasów Kleopatry przenikały się kultura egipska i grecka. Najlepiej zachowana część miasta leży na samym dnie rzeki. Ostała się tam wspaniała świątynia, a także rzeźby i wiele obelisków, które nie były narażone na działanie czynników atmosferycznych. Co więcej, wiele z nich pokrywają jasne hieroglify, których egiptolodzy nadal nie są w stanie rozszyfrować. Oczywiście fakt, że Herakleion znalazł się pod wodą, nie jest rezultatem gniewu boskiego. Raczej stanowi przedstawienie katastrofy naturalnej, która wstrząsnęła wieloma starożytnymi miastami, jak kto wie, może i Atlantydą. Zgodnie z wynikami badań przeprowadzonymi na Uniwersytecie w Cambridge, odpowiedzialność za zalanie Herakleionu ponosi uskok tektoniczny, który wywołał wielkie trzęsienie ziemi i tsunami w 365 roku naszej ery. Badacze twierdzą, że tego typu trzęsienia zdarzają się w tym regionie średnio co 800 lat. W związku z czym zalanie miasta nie byłoby aż tak problematyczne, choć na pewno nie stałoby się to w przeciągu jednej nocy, a raczej na przestrzeni miesięcy lub nawet lat.